Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy mięso kebab. Wykorzystamy do tego filet z uda kurczaka. Potrzebujemy do tego kilogram mięsa, oliwę z oliwek, zioła prowansalskie, paprykę słodką mieloną, dwa ząbki czosnku, sól i pieprz. Przepis jest naprawdę bardzo prosty. Wystarczy na początek zamarynować kurczaka. Tak więc wszystkie przyprawy, czosnek wsypujemy do fileta. Musimy teraz to wszystko wymieszać jak zwykle. Tak zamarynowane mięso odstawiamy na godzinę do lodówki. Następnie podsmażamy mięso na patelni grillowej. Może być to również zwykła patelnia. Mocno rozgrzewamy patelnię. Pamiętajcie, że tutaj w marynacie jest już oliwa i nie trzeba więcej tej oliwy na patelnię dawać. I tak podsmażamy z obu stron, aby filet był dobrze wysmażony. Pierwsza partia kurczaka jest już gotowa, możemy wykładać. Mięso kebab mamy już gotowe, wystarczy tylko je pokroić, co zaraz Wam zademonstruję. Zaczynamy kroić. Przygotujcie sobie ostry nóż. Spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Mięso kebab mamy już zrobione, pokrojone. Jak sami widzicie, jest identyczne jak w normalnym kebabie. Także zachęcam do spróbowania mojego przepisu. Uwierzcie mi, jest naprawdę bardzo pyszne. Oczywiście subskrybujcie, ja Wam życzę smacznego i do zobaczenia.